Dziś będzie o wdzięczności, o postawie dziękczynienia, o ważnych rocznicach, jakie przynosi ten tydzień i o tym, co działo się w ostatniej dekadzie października 2020 roku, a więc zaczynamy. W tym tygodniu przypada 37. rocznica męczeńskiej śmierci księdza Jerzego Popiełuszki. Przypomina mi się taka maksyma, że krew męczenników jest zasiewem czy posiewem wiary. To nie tylko jako świadectwo wierności Chrystusowi i prawdy o Jezusie Chrystusie, bo przecież ci pierwsi chrześcijanie ginęli za prawdę, którą znali, której doświadczyli zmartwychwstania, doświadczyli obecności Mistrza z Nazaretu. Przecież nikt za wymysły ludzkie życia nie oddaje, ale również to, co pokazują nam dzieje apostolskie w tym czytaniu z poniedziałku, cytuję, ci, których rozproszyło prześladowanie, jakie wybuchło z powodu Szczepana, dotarli aż do Fenicji, na Cypr i do Antiochii, głosząc słowo samym tylko Żydom. Niektórzy z nich pochodzili z Cypru i z Cyreny. Oni to po przybyciu do Antiochii przemawiali też do Greków i opowiadali dobrą nowinę o Panu Jezusie. A ręka pańska była z nimi, bo wielka liczba uwierzyła i nawróciła się do Pana. Tyle dzieje apostolskie, ale ten zasiew wiary, to świadectwo męczeństwa jest nie tylko obecne na kartach dziejów apostolskich, w historii chrześcijaństwa. Doświadczaliśmy tego również w naszym pokoleniu. To widać, jak postawa księdza Jerzego Popiełuszki wpłynęła na kształtowanie się sumień Polaków w latach 90. Badania ankietowe przeprowadzone w polskich seminariach pokazują, że bardzo, bardzo wielu kleryków jako źródła swojego powołania wskazywało właśnie postać, osobę i męczeństwo księdza Jerzego Popiełuszki. Tu ogromna wdzięczność właśnie. Ja pamiętam te dni, pamiętam Mszę za ojczyznę, pamiętam ten moment, gdy dotarła do nas wiadomość o jego uprowadzeniu, później gdy wyłowiono jego martwe ciało z Wisły i ten niesamowity pogrzeb, gdzie w milionowej zgromadzeniu ludzi, patriotów, wiernych Kościoła staliśmy, modląc się. I to przerażenie komunistów, którzy byli po prostu przekonani, że my rozniesiemy to miasto, rozniesiemy ich, a jednak apele biskupów i świadomość, że zło dobrem się zwycięża, zwyciężyło i obyło się bez rozlewu krwi. A tak na marginesie smutna konstatacja, że do dzisiaj obowiązuje tak zwana toruńska wersja śmierci księdza Jerzego Popiełuszki, ustalona pod dyktando Kiszczaka w procesie toruńskim w latach 80. To też pokazuje, jak długie ramię ludzi służb PRL-u nadal oddziaływuje na rzeczywistość, w jakiej żyjemy.
22 października przypada wspomnienie świętego Jana Pawła Wielkiego i również rocznica orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego, który potwierdził gwarancje, prawne gwarancje ochrony życia dzieci, u których niepełnosprawność rozpoznano już przed urodzeniem w okresie prenatalnym. I oczywiście pamiętamy, co działo się potem. Niewielu ludzi pamięta, co działo się przedtem. Otóż właśnie kolejna okazja do wdzięczności, bo to grupa świeckich katolików, Polskie Stowarzyszenie Obrońców Życia Człowieka, katolicy z Krakowa, laikat z Krakowa, zainicjował modlitwy podczas nabożeństw różańcowych, nowennę, która rozpoczynała się 13 października, to jest Dzień Fatimski, ale też wspomnienie błogosławionego Honorata Koźmińskiego, wielkiego czciciela Matki Najświętszej. I podczas nabożeństw różańcowych były rozważania, fragmenty Evangelium Vitae świętego Jana Pawła i modliliśmy się w intencji właśnie sędziów Trybunału Konstytucyjnego. I potem, gdy właśnie w wspomnienie liturgiczne Jana Pawła ten wyrok zapadł, pamiętamy, co działo się, te szaleństwo na ulicach, ten wybuch agresji, nienawiści, wulgaryzmów, owocujący również atakami na Kościół. Błyskawice, pioruny wklejane w szyby, flagi na balkonach. To pamiętamy dobrze. I pamiętamy również, że grupa wiernych katolików, skrzyknięta przez Roberta Bąkiewicza, Roty Straż Narodowa, Roty Różańcowe, stanęły pod kościołami, broniąc naszych świątyń przed tą agresją, przed tą erupcją nienawiści. Dziś, gdy Robert doświadcza, właśnie stał się obiektem agresji, nienawiści, wtedy on bronił Kościoła, dzisiaj Kościół powinien bronić jego, dlatego ja jako wierny Kościoła właśnie przekazuję mu wdzięczność i niniejszym to czynię, broniąc dobrego imienia Roberta Bąkiewicza. Ale wracając do tych wydarzeń, z tej agresji, tej nienawiści, wydarzyło się wtedy coś zupełnie niesamowitego, bo gdy wydawało nam się, że oto te pioruny, błyskawice, ten przekaz wulgaryzmów zdominuje przestrzeń publiczną, nagle na ulicach polskich miast pojawiły się symbole miłości. Pojawiło się serce, a właściwie niemowlę, dzieciątko w łonie matki wpisane w obrys serca. Na tysiącach, dziesiątkach tysiącach plakatów, gigabordów, billboardów, city lightów przestrzeń publiczną w Polsce opanowały, zdominowały pozytywne przekazy. Serce, a potem twarz dziecka ze zdjęcia USG z napisem mam 5 miesięcy, a potem stópki, maleńkie stópki dziecka z podpisem mam 11 tygodni, a później ręką dziecka pisane wielkie billboardy na ulicach polskich miast: kochajcie się mamo i tato, i rysunek, dziecięcy rysunek rodziny wielodzietnej.
Ten przekaz, właśnie ten przekaz pozwolił nam podnieść głowy. My, którzy czuliśmy się stłamszeni, że ta nienawiść, agresja, te pioruny i błyskawice opanowały cały świat, okazało się, że nie, że dzięki tej potężnej kampanii billboardowej, bo to było 40 tysięcy nośników, pozwoliło nam odzyskać siły, nabrać oddechu i podnieść głowy. I tu ogromna wdzięczność dla tych, którzy to zrobili. To prywatna fundacja Kornice Mateusza i Kasi Kłosków, Nasze Dzieci Kornice. Ta wielka kampania billboardowa została przez nich wymyślona, zorganizowana i sfinansowana. Dlatego też ogromna wdzięczność należy się im, należy się tym, którzy zainicjowali modlitwy w nowenny różańcowej, czyli Polskiemu Stowarzyszeniu Obrońców Życia Człowieka. Ogromna wdzięczność sędziom Trybunału Konstytucyjnego, ogromna większość tym, którzy poprzez te billboardy i modlitwę różańcową obronili godności życia człowieka. Dziś, gdy tyle się mówi o braku zaangażowania świeckich w życie Kościoła, gdy organizowany jest synod poświęcony synodalności, jakkolwiek dziwacznie to nie zabrzmi, dziś, gdy naucza nas się ekologicznym, integralnym nawróceniu, chciałem podziękować serdecznie tym, którzy tą prawdziwą ekologię, ekologię szacunku i godności życia od poczęcia aż do naturalnej śmierci poprzez modlitwę różańcową wyprosili, poprzez akt głosowania sędziów Trybunału Konstytucyjnego potwierdzili, a później przez wielkie billboardy afirmowali i przez modlitwę różańcową pod kościołami obronili. I za to należy się ogromna, ogromna wdzięczność.